Hejka kochani, witam z mojego treningu nóg. Akurat tak się złożyło, że na tym treningu, w trakcie tego treningu będę Wam opowiadał o progresji takiej, jaką powinien stosować natural. Progresja jest absolutnie nieodzowna, bo jeśli chcesz być dopranym naturalem, to musisz stawać się coraz silniejszym, ale ważne, żeby robić to z głową. Więc dawać łapki w górę, zapraszam do subskrypcji, jak materiał się spodoba, to będziemy poruszać taką tematykę znacznie częściej, przejdziemy w bardziej zaawansowane stadia. Na razie basic shit tak zwany, siła żubra. Ostatnie nogi. Tyryryryry. Dobra, moi drodzy, pierwszym krokiem będzie określenie, jaki ciężar jesteśmy w stanie zrobić na 10 powtórzeń w danym ćwiczeniu. W sumie to w każdym ćwiczeniu, bo w każdym zachęcam do robienia progresji. Ogólnie jak chcecie być dużymi naturalami, to musicie progresować, musicie stawać się coraz silniejsi. Nie ma innej drogi. No ale trzeba to robić właśnie umiejętnie. Określanie ciężaru na 10 powtórzeń jest takie łatwe. Często używa się tak zwanego ciężaru maksymalnego, ale nie jest to, według mnie nie jest to użyteczne na tyle, bo ciężar maksymalny podnosimy tak jak ciężar maksymalny, wiecie. Natomiast jeśli zależy nam na hipertrofii, no to jakby zasada każdego powtórzenia będzie zupełnie inna. Dlatego lepiej oddzielnie sobie założyć, popróbować, wyznaczyć ten ciężar na 10 powtórzeń. Żeby nie był też za duży. No ale w drugą stronę może być też za mały. Jest pewne badanie, które pokazuje, że goście, którzy byli naprawdę dociśnięci w kwestii ciężaru, dawali radę podnosić znacznie więcej niż wcześniej szacowali. Z tym, że uważam, też są na to dowody, że lepiej, żeby ten ciężar był za mały niż za duży. Jeśli będzie za mały, wciąż będziecie rosnąć, a dodatkowo będziecie mogli dłużej progresować, co zapewni wam nieustające do momentu, przez jakiś czas będziecie progresować, przyrosty, a chyba o to chodzi. Więc pierwszy krok, ustal, ile dasz radę podnieść na 10 powtórzeń. Patrzcie, na jakim podwyższeniu robię.
Tak mnie Sebastian Kot załatwił. Tak mnie załatwił on, ale na szczęście dzięki temu mogę robić przysiady w pełnym zakresie mimo moich problemów z biodrami. O tym zresztą mieliśmy odcinek, jakby ktoś był zainteresowany, czemu tak robię, to tu se wejdź. Ty, Damian, wstaw. Jak nie wstawisz, to ci znajdę. Wszędzie. Więcej. Ogólnie metoda progresji, którą chcę zaprezentować, to jest wariacja progresji falowej i wave loading. No, popieprzone są te angielskie zwroty, ale dowiedziałem się z mądrych internetów, że tak to się nazywa. Nieważne, jak to się nazywa, uważam, że w kwestii treningu najprostsze rozwiązania są najskuteczniejsze. Stosuję wariacje tej progresji, w sensie jeszcze wariacje, bo po kolei. Ogólnie ta progresja jest do 3 razy w tygodniu treningiem w BW. Uważam, że to jest minimum absolutne dla naturala, jeśli w ogóle chce jakiś robić progres sylwetkowy. 3 razy w tygodniu FBW. Z racji z tego, że mamy każdą partię ćwiczoną 3 razy w tygodniu, a jak wiecie z poprzednich odcinków, przynajmniej 2 razy musimy ją ćwiczyć, żeby osiągnąć maksymalne efekty. No i tak jak mówię, ja akurat ćwiczę częściej, ale podobną progresję stosuję. Stosuję ją też u moich klientów, szczególnie właśnie ćwiczących 3 razy w tygodniu. No i co, tak jak mówiłem, jak film się spodoba, będzie dużo łapek w górę, to chętnie to rozbuduję o inne systemy treningowe, o inne sposoby progresji. Wszystko zależy od Was. Lubicie to? Podoba Wam się? Chcecie więcej? Łapy w górę, moi drodzy! Dobra, ogólnie moja progresja jest przewidziana na 4 tygodnie. Taki 4-tygodniowy blok, w którym wykonujemy ten sam plan FBW na różne powtórzenia w każdym z tygodni oraz oczywiście na różny ciężar. Dlaczego 4 tygodnie? Bo dla takiego przeciętnego ćwiczącego to wystarczy do osiągnięcia tak zwanego względnego przetrenowania i później powinien być deload. O deloadzie chętnie nagram, ale tak jak mówię, musi być, nie wiem, 2000 łapek w górę.
Natomiast co do tego, to Wam Damiano wypiszę, żebyście mieli to wszystko proste i jasne. Ogólnie 4 tygodnie, ten sam plan, w każdym tygodniu inne powtórzenia i przez to odpowiednio dobrany ciężar. Młać, panie. Powtórzenia na kolejne tygodnie proponuję na przykład 12, 10, 8, 6. Więc załóżmy, że taką klatkę wyciskamy na 10 powtórzeń z zapasem, bo uważam, że nie warto robić do upadku. To też był o tym film, Damiano im wstaw. Wejdźcie sobie spokojnie i teraz Wam mówię. 10 powtórzeń, załóżmy, że na klatkę bierzecie 40 kg na przykład, więc przy 12 to na przykład będzie około 32,5. Przy 8 już to może być nawet 50, bo wiecie, im mniej powtórzeń, tym większy będzie przeskok. Znaczy większy będzie przeskok między 12 a 10, zwykle tak bywa, ale nie musi tak zawsze być, niż między 8 a 6. I na wspomniane 6 niech będzie to 57,5. Czekaj, bo źle wyszło. 10 razy 40, no to niech będzie na 8 45, na 6 52,5. I już macie taki plan na pierwszy miesiąc, po którym po tych 4 tygodniach robicie sobie deload, czyli ćwiczycie lżej, o tym opowiem w dedykowanym filmie. Natomiast następny miesiąc już delikatnie sobie dokładacie. Nawet 1,25. Pamiętajcie, że progres, który dla Was będzie wydawał się minimalny, dla ciała będzie odczuwalny. Jeśli będziecie to robić odpowiednio metodycznie, nawet jeśli ten ciężar jest za mały i w rezultacie dalibyście radę więcej niż te 40 kg, ale tak Wam się wydaje, czujecie dobrze klatkę, to i tak jak będziecie dokładać, to ta klata będzie rosnąć.
Dobra, żebyśmy mieli pewność, że wszystko jest jasne. 4 tygodnie, 12, 10, 8, 6. To jest tylko przykład powtórzeń. Wybierzcie takie, w którym czujecie się najlepiej, ale z drugiej strony robienie tak szerokiego wachlarzu da Wam poprawę innych parametrów. Na przykład dwunastki wpłyną też pozytywnie na przykład na wytrzymałość mięśniową, więc jak chcecie być ogólnie sprawniejsi, to i tak zalecam duży rozstrzał powtórzeń. No i co, wiadomo, powtórzenia się zmieniają, zmniejszają, to rośnie ciężar. Jednak zostawiamy przynajmniej te dwa ruchy w zapasie. No i co jeszcze? Po 4 tygodniach deload, po deloadzie znowu zaczynamy to samo, ale już ciut wielkim ciężarem. Im dłużej będziecie mogli powtarzać ten sam model, tym dłużej będziecie rośli. Tak Wam obiecuję. Dzięki za łapy w górę, zapraszam do subskrybowania. Siła żubra. Nie, bicepsy nie, bo wiecie jak to jest. Natural jak robi nogi, no to kurwa góra jest płaska, nie? Nie jest tak? No jest tak. Ale i tak ten biceps robi robotę. Dzięki, dzięki. Aha, napiszcie w komentarzach, co dzisiaj chcę. Jak wy progresujecie? Dokładacie się ten? Wiecie, fajnie dokładać z treningu na trening, ale jak już przestaniecie być początkujący, to już jest naprawdę ciężkie. Ale napiszcie, jakie macie metody. Elko, buźka, mua.